Teraz kończę łódzką filmówkę i bardzo się cieszę, że ją kończę, bo myślę, że czekają mnie teraz bardzo fajne rzeczy. W szkole też było bardzo fajnie. Poznałam tam bardzo wielu ludzi, których pewnie nigdzie by mi się nie udało wcześniej poznać. Ja jestem z Katowic i tam jest jednak troszkę inny klimat. A tutaj rzeczywiście mogłam tak troszkę, nie podróżując, liznąć całego świata, że tak powiem. Znowu. <laughs> Oczywiście użyłam niefortunnego słowa. I w tej szkole mogłam się otworzyć. O, mogłam trochę bardziej odważnie poznać siebie, przyznać się do siebie. To takie duże słowa troszkę, ale no chyba właśnie tyle, to jest najważniejsze, co z tej szkoły wyniosłam i mam nadzieję, że to teraz właśnie niosąc spotkają mnie fajne rzeczy i taką fajną rzeczą, na którą już się bardzo teraz szykuję, jest nasz teatr, który zakładamy z kolegami z roku. On będzie w takiej starej manufakturze w Łodzi. I tam chcemy też robić swoje projekty. Ja bym też bardzo chciała, żeby ten teatr nie był takim po prostu teatrem. Jak każdy, nie wiem, zakłada coś, żeby, nie wiem, zbierać pieniążki albo jakoś się realizować, kiedy nie ma innych pomysłów. Ja bym chciała, żeby to było miejsce, gdzie naprawdę można też pracować nad warsztatem, cały czas się rozwijać, bo chciałabym, jak już coś robię, to żeby jednak dążyć do czegoś wyjątkowego w tym i zrobić coś naprawdę fajnego, komuś coś zostawić. No tak jeszcze nie umieram, spokojnie, <laughs> ale ogólnie chciałabym, żeby tak właśnie wyszło, żeby to było coś wartościowego. <laughs> Już?